Serdecznie witam. Otwieram posiedzenie Komisji Rewizyjnej Rady Miejskiej. Witam serdecznie panów radnych. Witam pana Waszczaka Edwarda. Witam pana radcę prawnego. Widzę, że był pan dyrektor i wyszedł. Jeszcze jest zaproszona pani burmistrz, też tutaj się pojawi. Ale przed przystąpieniem do rozpatrzenia chciałbym, proszę państwa, przedstawić porządek dzisiejszego posiedzenia. Proszę Państwa, poddanie pod głosowanie przyjęcie protokołu nr 7/13 z dnia 9 września 2013. 3. Rozpatrzenie skargi z dnia 27.08.2013 pana Edwarda Waszaka na działalność burmistrza miasta Giżycka. 4. Rozpatrzenie skargi z dnia 23.08 i 30.08 pana Edwarda Waszaka na działalność dyrektora Miejskiego Zespołu Obsługi Szkół i Przedszkoli w Giżycku. 5. Sprawy różne. Ustalenie terminu następnego posiedzenia. Tematyka to już na koniec. Czy szanowni panowie radni mają uwagi do proponowanego porządku?
Ja mam uwagę. Jeżeli dobrze pamiętam, ma być tam jako drugi punkt rozpatrzenie skargi na działalność burmistrza, tak? Jako drugi.
Tak, tak.
Wydaje mi się, że zasadnym też jest, albo chyba pan przewodniczący tutaj może wolę inaczej, poinformowanie przynajmniej komisji rewizyjnej o stanowisku w sprawie wyłączenia jednego z członków z udziału.
Ja wiem, myślę, że odpowiem na ten temat.
Ale to wydaje mi się, że to przed powinno być, tak?
Przed rozpatrzeniem odpowiem. Proszę Państwa, czy panowie radni mają uwagi do proponowanego porządku posiedzenia? Nie widzę, więc porządek posiedzenia poddaję pod głosowanie. Kto jest za przyjęcie porządku posiedzenia? Dziękuję. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Nie słyszałem, więc się wstrzymałem.
Stwierdzam, że porządek posiedzenia został przyjęty. Proszę Państwa, czy mają panowie radni uwagi do protokołu z dnia 9 września? To jest protokół numer 7/13. Nie widzę, więc protokół 7/13 z dnia 9 września 2013 rok poddaję pod głosowanie. Kto jest za przyjęciem protokołu? Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Jedna osoba. Cztery osoby za, jedna osoba się wstrzymała. Proszę Państwa, tutaj chcę, bo tutaj radny Iwaszkiewicz przedstawił uwagę.
Znaczy nie, no bo nie wiem, jak jest rozwiązana sytuacja. Dlatego.
Proszę pana, tam siedzi.
Dzień dobry. Witam na posiedzeniu panią burmistrz, witam pana dyrektora Polskiego Zespołu Służb Bezpieczeństwa. Proszę bardzo. Czytam paragraf 67 Statutu Miasta obowiązujący jaki jest. Członkowie Komisji Rewizyjnej podlegają wyłączeniu od udziału w jej pracach, jeśli dotyczy one jego interesu prawnego. W związku z tym, proszę Państwa, to, co Pan poruszy ten temat, nie ma podstaw, żeby wyłączyć radnego z działalności komisji.
A dlaczego?
Czytałem Panu.
Nie no, ja treść statutu znam, ale proszę mi
Paragraf podlegają wyłączyć interes. Tu nie ma interesu prawnego w tym wypadku.
Dobrze, mogę?
Proszę bardzo.
Co prawda my nie jesteśmy Najwyższą Izbą Kontroli, ale warto dla mnie często drogowskazem standardy, jakie reprezentuje ten organ kontrolny. <clears throat> I w ustawie o Najwyższej Izbie Kontroli znalazłem takie zapisy. Kontroler podlega wyłączeniu na wniosek lub z urzędu z postępowania kontrolnego, jeżeli wyniki kontroli mogłyby oddziaływać na jego prawa lub obowiązki, na prawa lub obowiązki jego małżonka albo osoby pozostającej w nim faktycznie we wspólnym pożyciu, krewnych i powinowatych do drugiego stopnia, czyli m.in. szwagra, bądź osób związanych z nim z tytułu przysposobienia opieki lub kurateli. Powody wyłączenia kontrolera trwają także po ustaniu małżeństwa, przysposobienia opieki lub kurateli. I ustęp drugi. Kontroler może być wyłączony na wniosek lub z urzędu z postępowania kontrolnego w każdym czasie, jeżeli zachodzą uzasadnione wątpliwości co do jego bezstronności.
Ustawa o samorządzie gminnym.
Co prawda rozumiem, że to nie jest interes prawny, tak jak w statucie napisane, ale pewne standardy jednak obowiązują. Myślę, że nie mamy jakby takiej możliwości, żeby pana Bocia wyłączyć, ale chciałbym też poznać jego stanowisko, no bo jednak ja nie byłem świadomy tego, że to jest powinowactwo drugiego.
Moje stanowisko?
Tak, w tej sprawie.
<clears throat> Dobrze. Proszę Państwa, <clears throat> jeśli chodzi o mnie, to powiem tak. Do Biura Rady na ręce Pani Przewodniczącej wpłynęło pismo skarżącego. Ja przytoczę. Radny Boć jest ze mną skoligacony rodzinnie. Jest jeszcze moim szwagrem, więc oświadczam, że nie miałem żadnego wpływu na tę koligację. Po pierwsze, przede wszystkim sprawuję mandat społeczny. Uważam, że Gdybym miał się wyłączyć z tej komisji, <clears throat> jest to dla mnie sytuacja absolutnie nieczytelna, żebym miał się wyłączać z komisji w oparciu o to, co Wojtek przeczytałeś.
Nie, nie, mówię o pewnych standardach, tak? Taki.
Standardem dla mnie jest ustawa o samorządzie gminnym, której treść została <clears throat> prawie dosłownie przytoczona przez przewodniczącego. Dla mnie ta cała sytuacja nie jest żadną osobistą, że tak powiem, żadnym moim interesem prawnym.
Dobrze, dziękuję. Mi to wystarcza.
Dziękuję. Mam, żeby wyjaśnić tą sprawę, zacytowałem panu paragraf 67 punkt 1,
Ale ja
To
który mówi.
znam.
jeszcze słówko, jeśli można.
Ja chciałbym, żeby wyjaśnić, żebyśmy się nie drążyli. Panie radco prawny, tu jest interes, bo było pismo, no, żeby pan odpowiedział, bo statut wyraźnie mówi.
Jeszcze słówko. W mojej ocenie, jeszcze słówko, panie radco, w mojej ocenie to, co Wojtek przytoczyłeś, chyba dotyczy pracowników Najwyższej Izby Kontroli,
Tak.
Dlatego zastrzegłem, że nie jesteśmy Najwyższą Izbą Kontroli, ale jednak...
więc wydaje mi się, że to nie ten adresat.
Ale o tym powiedziałem na początku, tylko mówię o pewnych standardach wyznaczanych przez najwyższe organy państwa.
Ja rozumiem, więc Wojtku, nie warto bić pianę w obszarze, który nas nie dotyczy.
Proszę bardzo, pan radca prawny może rozstrzygnąć.
Rozumiem, że chodzi o wyłączenie, tak? Bo przez chwilę nie byłem obecny.
Tak.
Jeżeli jest, tak jak słyszę, nie ma tutaj żadnego interesu prawnego pan radny w tym, aby wynik kontroli był taki czy inny, czy rozpatrzenia skargi, no to nie ma powodów się tutaj do włączenia pana. Jeżeli pan sam chce brać udział w tym.
No więc o tym chciałem, żeby powiedział.
Ma pan opinię radcy prawnego, przeczytałem panu zgodnie z zasadami.
To mi wystarcza, dziękuję.
Ja wiem, że to pan dotyczy organów wyższych szczebli innych i tak dalej, co ja. Ale dobrze, proszę państwa, wyjaśniliśmy sobie sprawę odnośnie udziału radnego w komisji. Proszę państwa, w związku z tym przystępujemy do punktu rozpatrzenie skargi z dnia 27 września pana Edwarda Waszaka na działalność burmistrza miasta. Proszę Państwa, szanowni radni, otrzymaliście Państwo skargę. Otrzymaliście Państwo skargę pana Edwarda Waszaka. Już dłuższego czasu na pewno każdy przestudiował, wyciągnął wnioski i uwagi. Otrzymaliście Państwo 25 odpowiedź, stanowisko pani burmistrz na tą skargę. Każdy z radnych otrzymał tą skargę, się zapoznał i na pewno ma uwagi, pytania dotyczące tego punktu.
Pytanie mam następującej treści. Przed przystąpieniem do dyskusji, stawianie uwag, pytań i wniosków następujące. Czy pan Edward Waszak wnosi jeszcze do tego stanowiska, co złożył do nas 27 sierpnia, czy jakieś uwagi jeszcze pan ma?
Nie, to już wystarczy. Dziękuję.
Nie ma?
Nie.
Pytanie mam następującej treści. Czy pani burmistrz w stosunku do tego stanowiska, jakie pani złożyła 25, czy pani ma jeszcze chce wnieść jakieś uwagi?
Tylko pytanie, czy Państwo dostaliście z podpisem radcy prawnego wersję?
Nie dostaliśmy.
Nie.
Nie.
No to ja mam egzemplarz z podpisem radcy.
Tak, bo to nam umknęło i...
To ewentualnie może dla przewodniczącego taki przekazać
Tak, proszę dostarczyć.
Znaczy ja później przekażę.
A czy treść tego pisma zmieniło się w stosunku do tego, które
Nie, jest
Nie, nie, to jest to samo.
dostaliśmy?
identyczna.
Podpis.
Znaczy ja chciałbym teraz dysponować tym, a później po prostu
Dobra.
To dotyczy dwóch skarg.
skseruję i oryginał ten zostawię.
To dotyczy powinno dwóch skarg, pieczątki radcy prawnego.
Mhm.
Wie?
Znaczy ja na tej drugiej była akceptacja, ale podpisu nie ma. Ale to podpis to zdobędzie, to będzie.
No to jak nie ma, to będzie.
Proszę bardzo, czy pani burmistrz chce coś wnieść?
Nie, nie.
Nie. Więc szanowni radni, otwieram dyskusję.
Już?
No tak. No już. Panowie radni zapoznali się. Bardzo bym prosił o ustosunkowanie się do skargi i odpowiedzi stanowiska. Oczekuję od państwa zapytania, może do osoby, które są, ewentualnie wnioski.
Ja mam pytanie do przewodniczącego.
Radny Boć.
Ja mam pytanie, w jakim systemie mamy pracować? Czy będziemy, bo skarżący przedstawił 17 punktów, których podejmuje skargę na działania burmistrza. Czy będziemy tę skargę rozpatrywać w kontekście 17 punktów, czy pojedynczo będziemy analizować poszczególne punkty i będziemy głosować?
Nie, no macie skargę i macie opinię i chciałbym, żeby z tych dwóch skarg i odpowiedzi, żeby wyciągnąć wnioski i jakie jest wasze państwo stanowisko. Ja myślę, że pani burmistrz...
Panie Przewodniczący, pan mnie chyba nie zrozumiał. Ja chcę doprecyzować swą myśl. Chcę spytać, czy będziemy głosować, że tak powiem, poszczególne punkty, czy całą skargę, bo może dojść do takiej sytuacji,
Może chce dzielić.
Nie, 17.
że
Nie, czyli chcesz po prostu dzielić na punkty i to rozpatrywać.
no nie wiem, to pan przewodniczący, wtedy byłoby to dla mnie
To by było bardzo przejrzyste, nie? Bo taka odpowiedź też
Nie, no to chciałbym, żeby komisja się wypowiedziała, jak państwo.
bardzo przejrzyste. Dlatego mówię, że w mojej ocenie materiał jest bardzo rozległy, dotyka różnych obszarów działalności burmistrza i w mojej ocenie powinniśmy Jest to jednocześnie propozycja do członków Komisji Rewizyjnej, żeby rozpatrywać poszczególne punkty, tak, poszczególne punkty oddzielnie.
Dla porządku.
17 punktów i 17 ewentualnie głosowań.
Czy panowie radni zgadzają się na to?
Myślę, że wniosek jest zasadny z tego względu też, że no, jakby intuicyjnie można powiedzieć, że nie wszystkie punkty będą tak samo ocenione, tak?
No po prostu, by uniknąć jakichś nie...
Bo niektóre są przez pana dyrektora udokumentowane, niektóre są jakby pewnymi ocenami.
Odpowiedzi na co?
System odpowiedzi burmistrza na skargę jest tak samo, odpowiada numeracji jakby wniesionych tych zastrzeżeń, więc myślę, że dla porządku nawet rozpatrywania tej skargi warto by było to podzielić właśnie na 17
Po prostu.
Zgoda, ustalamy tak.
punktów.
Bardzo bym prosił, szanowni radni, ustosunkować się do tych punktów i stawiać konkretne wnioski, bo tak to moim zadaniem będzie, o ile będzie wniosek, żeby to przegłosować. Proszę bardzo.
Mirek, składasz wniosek?
Radny Boć, zaczynamy.
Ale wniosek już
No te punkty.
No to, ale zaraz trzeba
złożyłem wniosek.
Ale
przegłosować wniosek.
Przegłosujemy, kto jest za wnioskiem radnego Bocia, żeby ustosunkować.
Analizować
zaraz, ale ja jeszcze mam na wstępie pytanie.
Aha.
Co później? Czy w końcowej fazie będzie suma tych naszych głosowań przesądzi o tym, że jaką podejmujemy decyzję?
Nad każdym punktem.
Będzie przewodniczący na końcu przegłosuje i wtedy musimy uznać.
Czy skarga jest zasadna, czy nie?
Jak to ma wyglądać?
Właśnie, ja to poddaję pod wątpliwość, żebyśmy mieli przejrzystość sytuacji, żebyśmy mogli pracować raz w sposób czytelny dla nas, a dwa czytelny też dla Państwa i żebyśmy odpowiadali po prostu na zasadzie zero-jedynkowej, odnosząc się do poszczególnych punktów.
Proceduralnie. Ja rozumiem.
Mogę coś powiedzieć?
Tyle tylko, że nie wiem, jakie to będzie miało ewentualne konsekwencje w treści uchwał poszczególnych. Czy te uchwały byłyby pojedynczo, czy po prostu w całości?
Nie. Nie, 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 nie. Ja mam taki wniosek taki, że my w tej chwili mamy zbadać zasadność tych zarzutów, tak? Czyli uznać, czy zasadne, czy niezasadne. Natomiast nad skargą głosować już jako jedną skargą.
Później podjąć decyzję.
Obowiązkowo.
Więc na tej zasadzie.
Czyli uchwała by była...
Tu jest,
Analizować punkt po
No
uchwała by była
punkcie,
dobrze, a
jedna.
natomiast no nie
uchwała by była jedna.
Jedna.
Dobrze, okej.
17 skarg, tylko jedna.
No nie może być 10 uchwał.
No dobrze, dobrze.
Proszę Państwa, ustaliliśmy, wniosek jest, żeby dyskutować nad każdym punktem.
No ale można by było głosować też nad pojedynczymi. Nic by nie zaszkodziło.
Można i tak.
Wniosek jest radnego Bocia, żeby analizować każdy punkt w skardze.
Tak, tak. No tak, tak, tak.
Kto jest za takim wnioskiem? Dziękuję. Kto jest przeciw? Nie widzę. Kto się wstrzymał? Nie widzę. Stwierdzam, że wniosek odnośnie dyskusji nad każdym punktem zarzutu będziemy dyskutować. Proszę bardzo, proszę, radny Boć zaczyna, tak?
Mogę ja?
Rady i ma pierwszy.
Ja od razu mam na wstępie wątpliwość, ponieważ do punktu pierwszego jest załącznik, z treści którego wynika podpisane z upoważnienia burmistrza przez pana dyrektora Szulca.
Ale rozpatrujemy na razie burmistrza.
W porządku, to jest w tej skardze.
Ale to jest w tej samej skardze.
No.
Z upoważnienia burmistrza zresztą, tak? Proszę o pilne wyjaśnienie powodu zatrudnienia na czas nieokreślony nauczycielki języka angielskiego pani Kamili, nazwisko pominę, w sytuacji odmowy dokonania przeniesienia pani Katarzyny, nazwisko też pominę. I teraz tak, jeżeli przyjmiemy w świetle orzecznictwa sądowego między innymi, że dyrektor szkoły jest pracownikiem szkoły, czyli pracodawcą jego jest szkoła, a organ prowadzący nadzór jego ogranicza się tylko do spraw w zasadzie organizacyjnych, BHP i finansowych, to czy to jest przekroczenie uprawnień? Tak? Pytanie. I teraz mam pytanie, bo tutaj w odpowiedzi otrzymaliśmy taką treść, że jeżeli chodzi o nowo powołanego dyrektora, jednak przed powierzeniem stanowiska kandydat powinien zostać zatrudniony w szkole, którą będzie kierował. Takie jest zdanie. I w tym samym punkcie jest zdanie, po pierwsze, na podstawie artykułu 36a ustęp 1, chyba jest ta sama podstawa, nie, tu ustęp 2, <clears throat> o systemie oświaty, stanowisko dyrektora szkoły jest powierzane, nie ma tu mowy o zatrudnieniu. Czyli według mnie jest to sprzeczne, jedno zdanie z drugim jest sprzeczne, bo w jedno